Po meczu pomiędzy BM Stalą Ostrów Wielkopolski i Anwilem Włocławek. Chciałem powitać pana trenera Łukasza Majewskiego, no i zawodnika Daniela Żółkiewicza. Ja najpierw proszę o parę słów po meczu, a następnie będą pytania. Dziękuję.
Gratulacje dla Anwilu za zwycięstwo, ale dużo, dużo większe gratulacje dla moich chłopaków dzisiaj za walkę, za determinację, za to, że się nie podali do końca i za to, że wierzyli. Cokolwiek nie robili, to wierzyli, a później pokazało w trakcie to meczu, że co by nie robili, to przynosiło im to sukces. Tylko dlatego, że w to wierzyli. Także duże, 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 naprawdę duże gratulacje dla chłopaków i to tyle. Niestety ostatnia akcja, cóż zrobić. Tyle komentarza mojego.
Ciężko cokolwiek tutaj dodać więcej. Myślę, że wszystko się zaczęło w momencie, kiedy czwartą kwarcie zaczęliśmy grać agresywnie w obronie. Wtedy doszliśmy, Anwil popełnili kilka błędów, ale no też trafili naprawdę ciężkie rzuty w końcówce. Ale myślę, że możemy być zadowoleni, wyjść dzisiaj z głową do góry, bo graliśmy, daliśmy się dzisiaj 100%, zostawiliśmy serce na parkiecie. Także tyle.
Dobrze, dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Kuba, masz jakieś pytania?
Dzięki.
Łukasz, ta ostatnia akcja dosyć gorąco się zrobiło. Ja wiem, że na gorąco też trudno to komentować. Jak ty byś się odniósł do tej sytuacji?
Nie odnoszę się do sytuacji, bo nie jestem osobą upoważnioną do tej oceny takiej sytuacji. Ja mogę tylko powiedzieć, że bardzo ciężki rzut trafił Simon. Tyle. Resztę bez komentarza.
Bo tutaj też chyba nie możesz mieć pretensji do chłopaków, bo pod presją Simon rzucał ten rzut i...
Jasne. Dlatego mówię, że resztę sytuacji mogę bez komentarza. Dziękuję.
Po meczu pomiędzy BM Stalą Ostrów Wielkopolski a Anwilem Włocławek. Chciałem powitać właśnie pana trenera Anwilu Włocławek Gregora Milicicia oraz zawodnika ten Chrisa Dalton. Proszę najpierw o parę właśnie słów po meczu, a potem będą pytania. Dziękuję.
Mecze ze Stalą zawsze się wiążą z dużymi emocjami. Tak samo ten mecz bardzo się cieszę z tego powodu, bo kolejnym razem w zaciętej końcówce wygraliśmy tutaj. Przez większą część meczu my kontrolowaliśmy wydarzenia na boisku, natomiast w końcówce, gdzie Stal zagrała bardzo agresywnie na całym boisku, my zaczęliśmy bronić wynik, co się w koszykówce nie da. Wszyscy wiemy, że 2-3 minuty można odrobić 18 punktów przewagi na przykład, czy stracić 20 punktów przewagi. W tym momencie my to znowu straciliśmy, ale W tym razie nie poszliśmy bez energii w tej końcówce i o czym świadczy na przykład niesamowita zbiórka w ataku Chrisa w końcówce, rzut Chase'a, który padł i przychylił szalę zwycięstwa na naszą stronę. Natomiast mecz mógł pójść też na drugą stronę dzięki niesamowitej walce i pogoni w czwartej kwarcie.
So, okay, so Chris, please, a couple of words after the game.
It wasn't pretty, wasn't the way we wanted to win, but anytime you can struggle or have a bad quarter or a bad anything and come out the victory, it's great. You just take it, watch film, and learn from it.
Okay, so thank you. So any questions? Czy są jakieś pytania?
Trenerze, ja mam nawet kilka pytań. Chciałem zacząć od tego. Były takie mecze w tym sezonie, w których zespół przegrywał prawie kilkunastoma punktami, potem dał się dogonić, przegrywał, teraz udało się końcówkę wygrać. To pokazuje, że jesteście teraz kilka kroków do przodu w porównaniu z tym, co było.
Na pewno w tym meczu nie było grania na stojąco, co bardzo chcemy uniknąć, a nawet takie mecze, jak się gra na maksa, można przegrać, bo każdy na nas się po prostu nastawia. Jakby to był najważniejszy mecz, jesteśmy świadomi tego i bardzo się cieszę, że graliśmy do końca z wielką intensywnością.
Chciałem zapytać, co się stało po meczu, ocenę tam z kibicami, z policją, jakaś sytuacja, o co tam chodziło?
Policjanci zaatakowali jednego chłopaka z grupy kibica, który był na podłodze. Zaczęli machać, uderzać, moim zdaniem niepotrzebnie.
Dobrze. Jeżeli mogę jeszcze jedno pytanie, w ostatnich dniach pojawiły się informacje w mediach na temat tego, że pan ma propozycję lub były takie rozmowy na temat przejścia do Zenitu Petersburg. Chciałem zapytać, czy pan mógł jakoś się odnieść do tych informacji.
Pan ma dużą wiedzę, także insynuacje zostają dla pana.
Czy są jakieś jeszcze pytania? To skoro brak pytań, to dziękuję bardzo.
Dziękuję. Tego pyta.